Cześć, z tej strony Grafzero, vlog literacki. Dzisiaj będzie recenzja książki nominowanej do Nagrody Fandomu Polskiego imienia Janusza Zajdla, czyli do popularnego Zajdla, innymi słowy. W ramach Zewu Zajdla, czyli takiej akcji, do której bardzo zachęcam, polegającej na czytaniu właśnie książek i opowiadań nominowanych do nagrody, przeczytałem Czeluść Anny Kańtoch. Jeżeli ja się pomylę w trakcie tej recenzji i powiem otchłań, to wybaczcie mi, bo czytałem tę książkę, nie wiem, wbijając sobie do głowy, że jej tytuł to jest właśnie Otchłań. Jak ja już sobie coś w czasie lektury wbiję do głowy, to potem niestety wygląda to jak wygląda, ale mam nadzieję, że zapamiętam, że to o czeluść chodzi. No więc właśnie. Słuchajcie, akcja tej książki rozgrywa się w bliżej chyba nieokreślonym roku, jeżeli tak można powiedzieć. Gdzieś na Śląsku, miejscowość Rakucice, jeżeli dobrze pamiętam, chyba, chyba jakoś tak, ona jest tutaj mało istotna, no w okolicach Strzelina. W okolicach Strzelina, gdzie żyje pewna kobieta w średnim wieku, mocno średnim wieku. I słowo żyje też należałoby ująć w cudzysłów, ponieważ raczej to jej życie można by nazwać egzystencją. Egzystencji, egzyst, <laughs> egzystuje, przepraszam, od pierwszego do pierwszego w takiej, no trochę, trochę ruderze, no można powiedzieć, trochę zaniedbanym domu, w zaniedbanym otoczeniu. Sama zresztą też za bardzo o siebie nie dba i chyba chciałaby, żeby świat o niej zapomniał, ale świat sobie o niej przypomina. I, I przypomina jej też, że ona w latach osiemdziesiątych jako nastolatka przeżyła coś niezwykłego. Że to było takie niezwykłe wydarzenie, którą nawet się prasa lokalna e, interesowała. Doszło do czegoś. Nie wiadomo do czego. E, czy to był kontakt z obcą cywilizacją, czy to było coś, nie wiem, zupełnie innego, jakaś spojrzenie, nie wiem, w, w przyszłość, czy spojrzenie do innej rzeczywistości, czy kontakt z czymś innym, złym, ukrytym, nie wiadomo. Bądź co bądź, a może była to wielka mistyfikacja, to też jest jak najbardziej prawdopodobne. Bądź co bądź dotknęło to grupy młodych wtedy ludzi i gdzieś tam w głowie naszej bohaterki ta, to wydarzenie cały czas siedzi. Ona, ona ma taką świadomość, że powinna powinna grzebać przy tym jeszcze, bo, bo, bo coś jej chyba umknęło i, i być może jej życie byłoby inne, gdyby ona dogrzebała się do istoty sprawy. Postanawia więc odwiedzić te wszystkie osoby, o ile w ogóle one jeszcze żyją, którymi razem wtedy właśnie spędzała czas i których udziałem stało się to tragiczne, jakby na to nie patrzeć, wydarzenie i, i spróbować, spróbować po porównać ich relacje, wyciągnąć z tego jakieś wnioski i odpowiedzieć sobie na pytanie, co się wtedy stało.
I to jest taki punkt wyjścia. Wiem, że książka krótka, ale to też pierwsze dwadzieścia stron z tej króciutkiej powieści, która wprowadza nas w akcję. Dlaczego ja w ogóle z- zacząłem od streszczenia fabuły, czego, czego najczęściej nie robię? Dlatego, że bardzo ciężko będzie tutaj określić jakąś przynależność gatunkową. Do tego się jeszcze odniosę przy moich zarzutach do tej powieści, chociaż to nie bardzo jest zarzut do samej powieści, ale, ale, ale jest pewna niejasność. Związana też z tym jest taka afera, to może złe słowo, ale, ale pewne wydarzenie, które to było komentowane w fandomie, bo okazało się, że recenzenci, ja akurat do nich nie należę, ja tę książkę sobie kupiłem, recenzenci dostawali od wydawnictwa koperty, w których było napisane, że tam no, będzie, będzie pokazana interpretacja tej książki. Nie wiem, szczerze mówiąc, co, co w nich dokładnie było, wiem mniej więcej. No wywołało to jednak jakieś tam oburzenie, że no dlaczego tak, ale z tego, co mi wiadomo, to ta interpretacja, która się pojawiła, wysłana od, od wydawców, była na tyle ogólna, a w książce tej jest tyle symboliki, tyle elementów, które mo- można i należy interpretować, że ja bym, ja bym się o to nie oburzał, szczerze mówiąc. Jeżeli to tak było, jak, jak mi zostało powiedziane, więc na spokojnie, na spokojnie można, można z tym, z tą inter-, znaczy po lekturze tej książki zapoznać się z tą interpretacją i nadal jednak się zastanawiać nad pewnymi rzeczami. No właśnie. Przede wszystkim muszę przyznać, że ja twórczość Anny Kańtoch bardzo lubię. To jest jedna z najbardziej utytułowanych pisarek, współczesnych pisarek fantastyki. Zobaczcie na to, ile ona dostała nagród. Ile ona dostała nagród i to zarówno nagród plebiscytowych, jak i no, tych przyznawanych przez różne tam gremia jury. Więc, więc myślę, że myślę, że tutaj zdecydowanie no, poprzednimi swoimi powieściami postawiła poprzeczkę wysoko. I powiem tak, jeżeli chodzi o język, to e, uwielbiam ją czytać, naprawdę. Pamiętam taką powieść kryminał Anny Kańtoch zatytułowany Wiara. Jego akcja rozgrywa się w środku lata. Akcja tej książki rozgrywa się gdzieś pomiędzy latem a jesienią. I ja nie wiem, jak to się dzieje w tych krótkich książkach, w których nie ma przecież wcale tak jakichś, no nie wiem, rozbudowanych opisów, Kańtoch momentalnie jest w stanie tymi krótkimi zdaniami wprowadzić mnie w nastrój, mm, nawet nie powiązany z odczuciami bohaterów, z tym, jak czuje się bohaterka, z tym, co ona ma w głowie, czego nie ma, czy jej jest smutno, czy wesoło, ale W to, co dzieje się wokół niej, w to, czy tam jest ciepło, czy zimno. To są takie książki i to jest, mówię z góry, moje bardzo osobiste, że ja momentalnie czuję ten świat, w którym rozgrywa się akcja powieści. Podobnie zresztą było z Niepełnią, której akcja jest powiązana z zimą. No, tam wie, wiele wydarzeń tej książki rozgrywa się z zimą. Ja to momentalnie czułem. No nie wiem, ma coś takiego dla mnie Anna Kańtoch, jej twórczość w sobie, że ja to czuję momentalnie. Niestety nie będę mógł wam powiedzieć za dużo o samym rozwiązaniu akcji, a ono tutaj będzie kluczowe z tego względu, że zepsułbym wam zabawę i to straszliwie zepsułbym wam zabawę, bo to jest książka zagadka. To jest książka, którą odgadujemy, autorka nas próbuje oszukać, my odgadujemy w trakcie lektury, potem dostajemy rozwiązanie, no okazuje się, że pewnie raczej nie przewidzieliśmy, chociaż powiem szczerze, miałem taką myśl. Miałem taką myśl gdzieś mniej więcej w połowie, ale ją zarzuciłem. Stwierdziłem, nie, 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 nie. Wyjaśnię zaraz, dlaczego zarzuciłem. Nie, to raczej niemożliwe. No potem się okazało, że, <laughs> że jednak tak, ale jedną rzecz muszę powiedzieć. Nawet jeżeli przejdziemy przez całą powieść i okaże się, czy zgadliśmy, czy nie zgadliśmy, to tam cały czas pozostaje nam bardzo dużo elementów, które my musimy sobie ułożyć. Albo możemy, bo oczywiście no, <laughs> nie ma takiego obowiązku, ale możemy sobie ułożyć, możemy je sobie zinterpretować, możemy odpowiedzieć sobie na pytanie, po co one są, czym one są, jaką one funkcję pełnią w tej powieści. I to jest, to jest naprawdę, jeżeli czytacie na przykład jeszcze, jeszcze równolegle z kimś, albo chcecie później porozmawiać z kimś, kto tę książkę czytał, warto. To naprawdę to jest, to, to można sobie kawał, kawał dobrej zabawy zafundować. Ja rozmawiałem z patronami na, na czacie, na Discordzie dla patronów o tej książce. Dość długo rozmawialiśmy tam, oczywiście ukrywając te wiadomości, żeby ci, którzy nie przeczytali, to że, żeby nie zauważyli. I no, stworzyliśmy, ja, ja bym powiedział, że wspólnie, stworzyliśmy wspólnie dwie takie interpretacje, znaczy wszystkie, wszystkie opierające się na tej głównej interpretacji książki, ale dwie próby wyjaśnienia tego, czym są czym są poszczególne elementy tej całej układanki, które nam się, które nam się pojawia. Obydwie, obydwie interpretacje mi się bardzo podobają i, i naprawdę jestem, jestem z nich zadowolony, więc kawał dobrej roboty e, zrobiliśmy we, we trójkę chyba, bo w trzy, trzy osoby przeczytały. E, potem jeszcze moja żona też dołączyła, więc, więc też, też sobie z nią trochę pogadałem o tej, o tej książce. E, bardzo fajna rzecz pod tym względem.
Natomiast tak, jeżeli chodzi też o czasy, w, o czas, w jakim ta książka się rozgrywa, to również tutaj jest bardzo ciekawie, bo to z jednej strony są lata osiemdziesiąte, o których jest bardzo niedużo, ale z drugiej strony mamy taką bohaterkę, dla której na swój sposób czas się zatrzymał. Tak jak mówię, ona, ona żyje poza światem, ona się wycofała, powiedziała: nie, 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 to nie jest moja rzeczywistość, nie? A mamy gdzieś tam jakieś przebłyski, co tam takiego mogłoby się stać. Więc tak naprawdę ona jest zawieszona, mm, zawieszona jakby no między czasami i znowu y, Anna Kańtoch bardzo lubi te lata osiemdziesiąte, przełom lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, to też są bliskie mi czasy. Y, świetnie się w nich czuję i mam takie wrażenie, że mm, pisząc o nich też daje takie poczucie czytelnikowi, że on może się w nich zanurzyć. Ja przynajmniej tak miewam przy jej książkach, za to też je bardzo cenię. Muszę też powiedzieć, co wydaje mi się bardzo ciekawe, Annę Kańtoch bardzo interesują ludzie o nietypowej, nietypowej seksualności. To znaczy, to u niej bywa bardzo różnie. Tam są bohaterowie homoseksualni, aseksualni, bohaterowie no, niedookreśleni w jakiś sposób. I to jest fascynujące, że podejmując takie tematy, które no niestety w popkulturze pojawiają się na tyle często i niestety podawane są też nam w sposób taki, no jak cepem, po prostu straszliwie w, ładowane z interpretacją takiego bohatera. To jest chyba najbardziej, najbardziej żenujące. Z, z takim podsunięciem nam jak na tacy, po co ten bohater jest, dlaczego, jaką on funkcję pełni w tym utworze, ta jego jeszcze seksualność, tak, że to jest straszliwe. Natomiast tutaj tego nie ma. Odnosi się wrażenie, tak jak chyba to powinno wyglądać, że ta seksualność jest po prostu częścią bohatera, składa, pokazuje nam, składa nam się na jakiś jego obraz, natomiast ona nie jest problemem społecznym, który należy rozwiązać, nie wiem, zwierciadłem, w którym przeglądają się nasze czasy. Nie, absolutnie nie. To, to po prostu jest pewien element życia, czy też charakteru głównego bohatera, głównej bohaterki. I to jest wspaniałe. I to jest naprawdę wspaniałe w książkach Anny Kańtoch. I tutaj jest podobnie. I tutaj jest zdecydowanie podobnie. Więc podsumowując jakby wszystkie zalety, zanim, zanim przejdę do, do uwag, jakie mam do tej książki, to, to jest świetna powieść. To powiem szczerze, że, że to jest świetna powieść, aczkolwiek to chyba też nie jest powieść dla wszystkich, To jest na pewno powieść dla tych, którzy, mm, którzy będą szukali czegoś, czym ben, gdzie będą mogli się pobawić samym światem powieściowym, przynajmniej w finale. Bo do samego finału być może zdziwią ich moje słowa i powiedzą, no, o, czym, o czym on to opowiada? No to co, świat jak świat, no tak. Ale okazuje się, e, biorąc pod uwagę właśnie zakończenie tej książki, że zostaje bardzo dużo znaków zapytania, na które czytelnik może sam sobie odpowiedzieć i tu wychodzą ciekawostki, więc jakby na tym poziomie dużo bardziej podoba mi się ta książka od Wiary na przykład, bo Wiarę lubiłem, uważam, że to jest niezły kryminał, z tym, że samo rozwiązanie zagadki, jak to często bywa u Anny Kańtoch, jest takie bardzo barokowe. Tam bardzo dużo zbiegów okoliczności, bardzo dużo nietypowych zachowań ludzi się zbiegło, żebym ja tak, tak po prostu mógł w to uwierzyć. Tutaj tego nie ma, więc Czeluść jest naprawdę świetną powieścią. No i teraz przechodzimy do, do moich ale. Pierwsza sprawa to jest taka drobna, drobna rysa. No tak jak wspomniałem, jest tutaj ta kwestia właśnie seksualności głównej bohaterki. Chyba mogę powiedzieć, że no, można, można by ją chyba określić jako osobę biseksualną. Takie, takie mam wrażenie. I teraz tak, jest tam pewne wydarzenie w tym wątku z lat osiemdziesiątych, bo my mamy tutaj niejako dwie narracje. Jedna, a powiedzmy współczesna, druga ta powiedzmy z lat osiemdziesiątych. I tam jest pewne wydarzenie, w które do końca nie potrafię uwierzyć. Znaczy, być może rzeczywiście coś takiego się wydarzyło. No, w końcu to lata osiemdziesiąte to czas, czas punka, czas takiej kontestacji systemu, społeczeństwa, różnych zachowań, które pewnie jeszcze dwadzieścia lat temu w ogóle by nie przeszły, ale ta historia z lekcji nauczycielki, potem tam zachowania całej grupy, no, znaczy może nie grupy, bo grupy to nie, ale bohaterek, nauczycielki, ciężko mi w to uwierzyć, szczerze mówiąc. Ciężko mi było w to uwierzyć. Mam wrażenie, że to jest coś, co mogłoby się zdarzyć, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści lat później, natomiast wtedy chyba jednak inaczej by to zostało rozwiązane, ale żeby mi ktoś nie powiedział, a bo przecież to się na faktach opiera, ja coś takiego przeżyłem. Być może, być może, no mnie po prostu trudno było w to uwierzyć, ale to jest drobnostka. To jest drobnostka, tu równie dobrze mogło być zupełnie inne wydarzenie. Druga rzecz jest taka, że z, z tych moich zarzutów, że ja już kiedyś coś takiego czytałem i to u Anny Kańtoch. Oczywiście to jest inna powieść, pewne inne rozwiązania fabularne mimo wszystko, ale sam schemat był bardzo podobny. Dlatego ja też pewną interpretację odrzuciłem w trakcie czytania powieści. Pomyślałem sobie, nie, nie, drugi, drugi raz Anna Kańtoch tego nie zrobi. No zrobiła. No jednak zrobiła, więc to trochę mi zazgrzytało, no ale Niewielki zarzut wobec naprawdę, naprawdę niezwykłej imersji tej książki i, i dobrej zabawy, jaką miałem potem w, w rozwiązywanie różnych tropów. Rzecz trzecia, i to już w sumie nie zarzut, przynajmniej nie wobec powieści, tylko, no tylko wobec właśnie może czytelników, tak? No bo pytanie brzmi, jaka jest przynależność gatunkowa tej książki? I wydaje mi się, że to może być, to może być trochę kula, kula u nogi czeluści. Kula u nogi czeluści, dlatego że to jest książka z całą pewnością dla tych, którzy nie szukają oczywistej prozy gatunkowej, którzy szukają czegoś, co jest ponad prozą gatunkową, bo to nie jest ani kryminał i to jeszcze powiedzmy można by było machnąć ręką, bo Anna Kańtoch pisuje i pisywała dziwaczne powieści kryminalne, jak chociażby wspomniana wcześniej Niepełnia, ale, e, ale pisała też klasyczne, więc to rozumiem, że ktoś no, może się przypadkiem naciąć, tak, to nie jest klasyczny kryminał, to w ogóle jaka tam zbrodnia tak naprawdę. Pytanie raczej jest o to, co się wydarzyło, a nie kto kogo zabił. A to też plus tej książki. Ale słuchajcie, jest jeszcze jedna sprawa. Tak jak wspomniałem, ta książka jest nominowana do Nagrody Fandomu Polskiego imienia Janusza Zajdla. I tutaj jedna z patronek już mnie wcześniej przed lekturą trochę, mm, trochę nastawiła do tego, żeby próbować sobie odpowiedzieć na pytanie, czy to rzeczywiście jest fantastyka. I ja nie wiem. E, spróbuję wam to teraz wyjaśnić, oczywiście bez spoilerów. Chyba, chyba mi się udało w miarę bez spoilerów o tej książce opowiedzieć. E, czy to jeszcze jest fantastyka? Na poziomie e, tym głównym fabularnym, tak, w taki oczywisty sposób rozumienia fantastyki, najbardziej prosty, wydaje mi się, że nie. Na poziomie historii z lat osiemdziesiątych w niewielkim stopniu, ale jednak tak. Mamy tam pewien element, który chyba rzeczywiście byłby elementem fantastycznym, chociaż jakby się bardzo mocno uprzeć, to można by go wyjaśnić w sposób, w sposób jednak racjonalny. Zresztą cały ten wątek też jest ze znakiem zapytania dużym i też można się zastanawiać, jak należy go interpretować. Nie jest to więc takie oczywiste, ale ktoś z Was, pamiętam, dyskutował ze mną pod jednym z filmów na temat tego, jak Stanisław Lem rozumiał fantastykę i tam gdzieś tam padło takie stwierdzenie, że Lem, e, nie pamiętam, o czym myśmy rozmawiali wtedy, czy to była chyba nie fantastyka i futurologia, chyba to jednak była inna książka Lema, że Lem dopatrywał się też fantastyczności Zaliczał do fantastyki utwory, które samym swoim nastrojem, jaki budowały, wywoływały w czytelniku poczucie, że z tą rzeczywistością jest coś nie tak. Tam się niby nic dziwnego nie działo, ale jednak coś tam, coś tam potrafiło nie zagrać. To chyba przy okazji dyskusji o książce Bitwa, Bitwa o Tuluzę, tak, Cabanisa. Gdzieś, gdzieś tam o tym wspominaliśmy, że rzeczywiście, że rzeczywiście tak było u Lema, że, że samo to wystarczyło do fantastyczności. Tutaj jest jeszcze coś więcej moim zdaniem, bo mm, autorka stosuje, mm, używa pewnych rozwiązań fabularnych, pewnych e, elementów e, budowania nastroju charakterystycznych dla powieści grozy chociażby. E, więc sam nastrój, który tutaj tworzy, no, wiązałby jednak tę książkę z fantastyką. Być może jest to trochę taka fantastyka, jak w przypadku opowieści bizarnych Olgi Tokarczuk, taka fantastyka na pograniczu. Być może jest to fantastyka, która bardziej trafi do ludzi, jacy fantastyki z reguły nie czytają. No, tym, tym lepiej, tym fajniej. Trudno mi na to pytanie odpowiedzieć. Jeżeli czytaliście, dajcie znać, jak wy się na to zapatrujecie, czy ta nominacja do Zajdla no, pod kątem przynależności książki jest słuszna. Ja bym ją mimo wszystko, z dużym znakiem zapytania, ale mimo wszystko obronił jako fantastykę, zwłaszcza, znaczy głównie przez pewne, mm, pewien sztafaż tego, czym ona na nas wpływa, w jaki sposób buduje nastrój. Ale jeżeli ktoś ma inne zdanie, proszę bardzo. Bądź co bądź, świetna książka, to był Grafzero, vlog literacki o książkach, o literaturze, o kulturze, bez pardonu.